Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król Polski. Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Szanowni Państwo. Jestem za odrzuceniem wszystkich czterech projektów ustaw. Naród, który zabija własne dzieci, staje się narodem bez przyszłości. Te słowa powtórzyli na Jasnej Górze posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej dziesiątej kadencji oraz senatorowie jedenastej kadencji wybrani przez naród polski na lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego siódmego, ogłaszając w dniu trzynastego marca bieżącego roku Jezusa Chrystusa Królem Polski. Podczas intronizacji obecni posłowie i senatorowie dokonali także aktu przebłagania, zadośćuczynienia i wynagrodzenia za występowanie przeciwko Bożemu prawu nie zabijaj oraz za demoralizowanie dzieci, młodzieży, którzy uczeni są mordować, a nie miłować. Trzy pytania do zwolenników aborcji. Dlaczego niejeden zwolennik aborcji usiłuje posłać swoje dziecko do salezjańskiej szkoły, wiedząc, że będzie uczone ochrony życia? Drugie. Dlaczego zwolennicy aborcji, zwłaszcza kobiety, zgadzają się na wykorzystywanie ciał abortowanych dzieci do produkcji kosmetyków? Trzecie. Dlaczego zwolennicy aborcji zgadzają się na spożywanie ciał abortowanych dzieci, zwłaszcza chłopców? Powtarzam, spożywanie ciał abortowanych dzieci, zwłaszcza chłopców.
Dziękujemy. Czas minął. Zapraszam panią Irenę Wilk.